Anatomia. Anatomia. Anatomia to nauka o prawidłowej budowie ciała człowieka. <clears throat> Termin pochodzi od greckiego anatome, sekcja zwłok w nawiasie. Najstarszej metody wykorzystywanej do poznania budowy człowieka, jego układów i narządów. Ze względu na sposoby prowadzonych obserwacji można wyróżnić anatomię makroskopową, zajmującą się opisywaniem struktur i narządów ciała widocznych gołym okiem, anatomię mikroskopową, zajmującą się mikroskopową budową ciała człowieka, w obrębie której wyróżniamy cytologię, naukę o budowie i funkcjonowaniu komórki oraz histologię, naukę o budowie i funkcjonowaniu tkanek. Ze względu na formę prezentacji budowy ciała człowieka wyróżnia się anatomię opisową, systemową, przedstawiającą budowę człowieka według poszczególnych układów, anatomię topograficzną, prezentującą powiązania między narządem a w odniesieniu do części i okolic ciała, topograficzną, prezentującą powiązania pomiędzy narządami w odniesieniu do części i okolic ciała, anatomię czynnościową, przedstawiającą budowę ciała człowieka z funkcjonalnego punktu widzenia. Ponadto anatomię można podzielić m.in. na anatomię kliniczną, opisującą wzajemne powiązania topograficzne i funkcjonalne narządów, warunkujące występowanie najczęstszych chorób człowieka oraz ich objawów, <clears throat> radiologiczną, opisującą budowę ciała człowieka z wykorzystaniem technik obrazowych, Takich jak tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny czy promieniowanie Rentgena. Plastyczną, opisującą kształt ciała oraz proporcje między poszczególnymi strukturami anatomicznymi. Dodatkowo wyróżnia się anatomię prawidłową, opisującą prawidłową budowę ciała człowieka, oraz anatomię patologiczną, która zajmuje się badaniem budowy narządów zmienionych wskutek choroby oraz wykazujących wady rozwojowe. Patologia, z języka greckiego patos – cierpienie, logia – przyrostek tworzący rzeczownik oznaczający gałęzie nauki. Nauka będąca dziedziną medycyny zajmująca się badaniem przyczyn, mechanizmów powstawania i rozwoju, a także skutków chorób. Nauką ściśle powiązaną z anatomią jest fizjologia, nauka o czynnościach organizmów oraz zależnościach pomiędzy poszczególnymi strukturami anatomicznymi. Histologia. Histos – tkanka, logos – wiedza, nauka.
Nauka o budowie i rozwoju funkcjach tkanek w przeciwieństwie do anatomii zajmuje się badaniem mikroskopowej budowy ciała. Nauka o mikroskopowych wykładnikach chorób nosi nazwę histopatologii. Cytologia, inaczej biologia komórki. Kytos komórka, logos nauka. Nauka zajmująca się morfologią oraz fizjologią komórek. Jej dziedzinami są cytofizjologia, cytopatologia, cytogenetyka i cytochemia. Nauka ta powstała w XIX wieku po upowszechnieniu się udoskonalonych mikroskopów w laboratoriach, a także po odkryciu różnych metod utrwalania i barwienia komórek. Komórka stanowi podstawową, a razem najmniejszą strukturę i funkcjonalną jednostkę budującą organizm człowieka. Komórka stanowi podstawową, a jednocześnie najmniejszą strukturalną i funkcjonalną jednostkę budującą organizm człowieka. Zdolną do przeprowadzania wszystkich podstawowych procesów życiowych, takich jak przemiana materii, wzrost, podział i zróżnicowanie. Podział i różnicowanie. Komórki jednej tkanki na ogół posiadają jednakową budowę, a komórki różnych tkanek na skutek przystosowywania się do wykonywania odmiennych czynności różnią się pod względem budowy oraz kształtu.
Pomimo istniejących różnic w budowie prawie każdej komórki, można jednak wyróżnić szereg stale występujących struktur, m.in. błonę komórkową, cytoplazmę, mitochondria czy jądro. Komórki mają zróżnicowane kształty i wielkości. Bywają okrągłe, płaskie, wałeczkowate, kostkowe czy gwiazdkowe, z wypustkami. Te o kształtach zmiennych występują przede wszystkim we krwi, jako krwinki białe. Zmienność ta jest związana z wykonywaniem ruchu pełzakowatego. Do przejawów życia komórki należą przemiana materii, ruch, pobudliwość i zdolność do podziału. Wszystkie komórki organizmu człowieka, poza nielicznymi wyjątkami, zawierają następujące struktury wewnątrzkomórkowe, organella komórkowe: błonę komórkową, cytoplazmę, siateczkę śródplazmatyczną gładką i szorstką, aparat Golgiego, lizosomy, mitochondria, rybosomy, jądro komórkowe.